Za to, że o mnie dba.
Kochana mamusiu, kocham cię za to, że byłaś, jesteś i będziesz w moim sercu. Buziaki dla ciebie.
Dziękuję mamie, że mama mnie uczy.
Za to, że ze mną wytrzymuje i wspiera mnie zawsze.
Kocham moją mamę za to, że mnie urodziła, za to, że mną się zajmowała i zawsze mnie woziła na treningi, jak byłem małym dzieckiem.
Kocham za to mamę, za to, że mnie opiekuje.
Za to, że zawsze jest, zawsze pomoże, wszystko można jej powiedzieć, wiem, że mogę na nią liczyć po prostu.
Kocham moją mamę za to, że jest najlepszą mamą na świecie. Kocham cię, mamo.
Kocham moją mamę.
Za to, że zawsze mnie wspiera w każdej, nawet najgłupszej decyzji.
Za to, że zawsze mogę na nią liczyć.
Kocham mamę za to, że sprząta i robi nam dobre rzeczy.
Za to, że jest najbardziej bezinteresowną osobą, jaką znam.
Za to, że zawsze jest przy mnie, wspierała mnie w ciężkich momentach i zawsze mogę na nią liczyć i dawała mi wiele miłości w życiu.
Kocham moją mamę za to, że mnie uczy i że gotuje. Kocham moją mamę, oddała mi telefonu. Kocham cię, mamo, za piłkę. Kocham mamę za to, że mnie urodziła. Kocham moją mamę za to, że mi daje słodycze.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy!